Witam wszystkich, jestem Shrank. W tym odcinku zagrajmy w Aliens Colonial Marines. Kontynuujemy naszą przygodę z tą grą. Włączmy sobie latarkę.
Something's down here with us.
Coś podobno tu jest.
I won't let him take me again.
Aha, jest obcy.
Contact! Contact! Here we go! I can't take much more of this!
Szybko ładujemy broń.
Incoming, on our right!
Musimy przeładować ją jak najszybciej. Okej, kolejny obcy.
They're climbing out from below. The room with the flight recorder is on the top of the stairs!
I see it!
Made it through.
Keep moving.
Watch our backs! Sealing the room! Grab the flight rack! The central console! Get the flight recorder!
Okej, bierzemy co trzeba.
We're out one mic! Copacetic!
Copacetic. O'Neill, flight data is en route. 2 mics to you.
Affirmative, Winter. Just save the high fives for the bedroom. Get your ass back here.
Ten chciał zrobić jakiś niemiły numer, ale został pouczony.
There's no way the flight wreck didn't tape the assholes that did this to the Sulaco. If we make it back with this thing, who knows what we'll find on it.
Okej, tu też jest amunicja. Okej, punkt kontrolny. Weźmiemy zbroję. Ten jakoś tak miliard wziął na klatę.
We lost him!
Aha, miliard obcych.
Still standing.
Nie ma jakichś apteczek, amunicji, czegoś? Odejdź. Jeszcze weźmy może strzelbę teraz. Chodź tu, Niemcu. No gdzie jest ten nasz kompan, by nam coś pomógł, to on sobie gdzieś pobiegł. Jaki to typ jest? Wracaj tu. Zostawił nas na pastwę obcym. Nieładnie z jego strony.
Shit's getting scary! O'Neill, we're IMI to your location in one mic.
You're late!
Ten jaki pudzian. Koks. On mówi, że bierze drzwi na klatę bez problemu. Okej, te drzwi się otworzą, czy nie?
On the dropship! Watch this! Grenade out!
Keyes, wait! Are you out of your damn mind?
Tam jest walka z obcymi, więc my już tam biegniemy. Ten jak ma giwerkę na pełnej.
The umbilical is unstable, but we can't wait for a bird to evacuate. We're gonna go through it anyway.
Więc warto przy nim tutaj być.
Explosion locked the door! It won't open without authorization!
To była super broń w
Move your skinny ass and run a bypass
Give me enough time to run
Aliens vs Predator 2.
on the goddamn door, Keyes! Weapons hot!
I'm on it! I'm on it! Running a bypass! I need 30 seconds! Couple more seconds!
Zaczyna być coraz ciężej. Coraz więcej tych obcych tutaj biegnie. Tam na ścianach już jest miliard.
All right, I got...
Ale mi pilnujmy tutaj, co się dzieje blisko nas.
Wait, no, I need a few more seconds!
If I die here, I swear to God, I will fucking kill you, Keyes!
Jaki miliard tutaj? Kurczę.
Got it! Bug out! We're off your mic!
Szybko uciekamy.
Y'all enjoy that?
Ten jaki wariat na koniec wyskoczył. No już zaczynało być ciężko.
2-1, pack it up and let's move! Flat wreck is en route to the Sephora.
We did it, guys! Rhino team, move, move, move! Winner, move!
Nastąpił wielki wybuch. Przy okazji jeden z naszych kolegów okazało się nosił w sobie obcego.
Czy nasz bohater poradzi sobie z tą sytuacją? Twardo wspinamy się przed siebie.
Come on, reach!
Dobrze, że jest tutaj O'Neill, to nam pomoże.
We lost the flight rig. Keyes. Keyes had the recorder on him. That was all for nothing.
Well, we're not dead. So, you know, there's that.
Okej, więc...
This is Sephora Actual. 2-1, can you read me? What just happened in the umbilical?
Actual, I got solid copy. We lost Keyes. Pretty sure something exploded from his chest.
Is Winter with you?
Yes, sir. Any thoughts on the exploding chest issue?
All of our Cheyenne-class birds en route to provide Casevac and ground support. That's almost 80 Marines en route, and we gotta get them somewhere to land. The hangar's out of commission, but we got room in the cargo base.
Understood. We are heading to the cargo bay. 2-1 out. Something's not right. Follow me.
Dobrze, więc tutaj jest punkt kontrolny. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Zapraszam Was do obejrzenia kolejnego odcinka. Dzięki za oglądanie.